Nie, ja stąd idę, pierdzielę. Zrobili mi rzeź, no, nie, to jest po prostu niemożliwe.
On z pijakami.
Koniec tego, spalę się, zobaczcie.
Wilku!
<laughs> Będę uciekał. Powiem mamie, jak mnie tam przeteleportujesz, zobaczysz.
Dobra.
Mamo, pomocy!
<laughs>
A!
Zostaw go tu. Wilku, chodź tu.
Mamo, bo oni mnie kurde tu zamknęli, powiedz im coś. Krzyknij na nich. No, nie denerwuj! No słyszycie? Macie mojej mamy nie denerwować. A! A! Hehehe, będę uciekał. Hehehe.
Jaki rozjeb on jest, nie?